Nie tak dawno całe moje życie w pewnym sensie rozleciało się na kawałki. Straciłem pracę, straciłem samochód, prawie straciłem mieszkanie, wpadłem w poważne długi, zdecydowałem się, podjąłem decyzję o tym, żeby się rozwieść. Miałem wrażenie, że nic się nie układa tak, jak sobie zaplanowałem w życiu, że wszystko jest do bani, nie ma sensu. I w tym momencie kilka osób, które poznało moją sytuację, które chciały mi pomóc, wiem, że miały dobre intencje, powiedziały mi: człowieku, czym ty się przejmujesz? Po prostu bądź pozytywny. Dla mnie to było jak taki plaskacz, prosto w twarz. Nie lubię tutaj określeń toksyczna pozytywność i tak dalej, nie lubię w ogóle takich, takich tych. No, wymyśliliśmy sobie, okej, dobra, mamy takie określenie, że to była toksyczna pozytywność, która ignoruje ból. A to przecież nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żeby zignorować twoje uczucia, twoje emocje, nie o to chodzi, żeby zignorować ten ból, tylko raczej, żeby przedefiniować to i znaleźć, jakie ma znaczenie ten cały ból. Bo ból tak naprawdę pokazuje ci, która część ciebie potrzebuje takiej miłości, która część ciebie potrzebuje uleczenia. I właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żeby pozwolić sobie poczuć te emocje, pozwolić sobie uleczyć tą część, przetransformować. A to pozwala ci także znaleźć to właśnie znaczenie całej tej sytuacji, znaczenie tego bólu i ruszenie do przodu. Ja wiem, z doświadczenia wiem, że w takim momencie, gdzie wszystko się wali, albo masz jakąś ciężką sytuację życiową, możesz się zastanawiać, no tak, ja, ja ledwie tutaj przetrw-, ledwie potrafię przetrwać całe to załamanie, emocjonalnie jestem wypompowany, emocjonalnie ledwo się trzymam, jestem przytłoczony tym wszystkim, więc jak mam, jak mam w ogóle cokolwiek zrobić? Po co? Takie miałem myśli też. Tak, tak myślałem. Ale tu nie chodzi właśnie o to, żeby po prostu być pozytywnym. Przykleić uśmiech na twarz i zawsze się uśmiechać. To nie to. Tu chodzi o to, żeby znaleźć w sobie tą siłę, tą chęć, żeby zrobić jeden mały krok w kierunku tego uleczenia. Jeden mały krok w kierunku wyjścia z całej tej sytuacji. Jeden mały krok w kierunku znalezienia znaczenia całej tej sytuacji.
Gdy upychamy ten ból, gdy upychamy go tam gdzieś głęboko, to tak naprawdę oddalamy się od tego wszystkiego, oddalamy się od tego uleczenia. Ból ma, jest naszym nauczycielem, ma nam właśnie, on nam właśnie pokazuje, co jest nie tak, on nam pokazuje, co nie gra w życiu, on nam pokazuje i próbuje nas przekierować w nowym kierunku, w, now, w kierunku tego uleczenia, w kierunku takiego wyzwolenia od tego bólu. Więc chodzi teraz właśnie przede wszystkim o to, żeby prze-, zmienić, zna-, zmienić znaczenie, zmienić nazwanie, zmienić myślenie o tym, o tych zmaganiach, o tym bólu. Zamiast powtarzać sobie, dlaczego to mi się przydarza, co ja, co ja takiego złego zrobiłem, czym zawiniłem, że mi się to przydarza. Zacznij się pytać, jaka jest w tym lekcja? Dlaczego zdarza się to dla mnie, a nie mi? Proste takie zmienienie kilku słów. Dlaczego to przydarza się dla mnie? Pomaga ci już zmienić swoje myślenie, swoje nastawienie. To się zdarza dla mnie. A skoro jest to dla mnie, to znaczy, że to jest coś pozytywnego. Zazwyczaj, jeżeli coś się zdarza dla ciebie, to jest coś pozytywnego. I ból też jest pozytywny, też jest dobry, bo on ci właśnie pokazuje, on cię uczy, on cię przekierowuje ku uleczeniu, ku lepszemu życiu, ku lepszej wersji ciebie. Chodzi właśnie o to tylko, żeby pozwolić sobie zakotwiczyć się w całym tym chaosie dzięki znalezieniu znaczenia i celu w tym wszystkim. A przez to budujesz swoją siłę, odporność na, na cały ten, cały ten chaos, na cały ten ból i znajdujesz takie spełnienie tak naprawdę. Dzięki takim małym krokom zamieniasz cały ten ból w postęp. A przecież o to chodzi. Więc przede wszystkim pozwól sobie, pozwól sobie poczuć cały ten ból, lęk, strach, cokolwiek się dzieje. Pozwól sobie na te wszystkie emocje. I to jest okej, jeżeli się z czymś zmagasz. Jest okej, jeżeli sobie z czymś nie dajesz rady. To wszystko jest okej. Pozwól sobie to czuć. Możesz prowadzić dziennik, journal, wypisywać, jak się czujesz, dlaczego się tak czujesz, co się dzieje. Na początku, gdy, gdy zaczynałem wypisywanie tego, miałem pewne opory, żeby pisać właśnie, że coś jest nie tak.
W tym momencie, jeżeli coś mi się przydarza, bo nie, <laughs> jesteśmy ludźmi, życie jest jakie jest, nie jest wolne od cierpienia i bólu, wypisuję to jak leci. Czuję się tak i tak, to i to się zdarzyło. Ale następnie chodzi też o to, jeszcze wcześniej e, możesz pisać, a możesz też porozmawiać z kimś, komu ufasz. Ale właśnie chodzi też o to, żeby w trakcie, jeżeli piszesz z kimś, fuh, spisz z kimś, jeżeli piszesz w swoim tym dzienniku, to zacznij zadawać właśnie sobie te pytanie. Dlaczego zdarza się to dla mnie? Czego się mogę z tego nauczyć? Co ten ból, co te uczucia mi pokazują? W którym kierunku one mnie prowadzą? Skupiaj się na małych akcjach, które mogą ci pomóc w ruszeniu do przodu. To jest ważne, na tym, żeby ustalać sobie takie małe kroki, osiągalne kroki, osiągalne zadania, bo przez to budujesz te momentum też. Więc takie ćwiczenie, które możesz sobie postanowić, że zrobisz, to stworzenie takiego jednokrokowego planu akcji. Tak to nazwijmy. Chodzi tylko o to, żebyś zidentyfikował strefę czy, czy problem, z jakim się zmagasz, podzielił go jak najbardziej na jak najmniejsze kawałeczki i do każdego z nich znalazł jeden maciupeńki, osiągalny krok, który możesz zrobić tu i teraz, a po prostu to, a potem po prostu to zrób. Na przykład, jeżeli uznasz, że zmagasz się z trudnymi, y, trudną sytuacją finansową, takim jednym małym krokiem może być na przykład przejrzenie Twoich wyciągów bankowych i znalezienie, gdzie uciekają Ci pieniądze. To wszystko. To jest pierwszy krok. No, możesz potem następne kroki sam już opracować. Ból, cierpienie nie jest w żaden sposób żadnym testem pozytywności, żadnym testem wytrzymałości. Zapomnij o tym. Pomyśl raczej, że to jest Twoja możliwość do tego, żeby uzdrowić tą część siebie, która tego potrzebuje, żeby znaleźć cel i znaczenie w swoim życiu, żeby znaleźć swoją drogę i krok po kroku nią podążać. Małymi krokami, aż zamienisz cały ten ból w coś, co będzie miało znaczenie, w postęp. W postęp w kierunku Twojej lepszej przyszłości, Twojego lepszego życia. Spróbuj tego ćwiczenia i daj znać w komentarzu, jak Ci poszło. A ja z tego miejsca, jak zawsze, życzę Ci wielu błogosławieństw.